Dzień dobry, chyba muszę znowu odpowiedzieć Rafał Krosna tym razem. Rafał i znowu MK Ultra TV. Hej, Rafał. Jeżeli masz jakiś problem, to tak szczerze, to wyzywam ciebie na debatę. Wiem, że ty mówisz o Marianie Kowalskim, który się sprzedał za 5 zyla. Mówisz o Szurze Sendeckim. Mówisz o kim można by powiedzieć? O Czeretkowiczu, który tylko umie atakować. Wymieniasz parę osób, które zostały skompromitowane, tak samo jak Kononowicz. Więc ja ci tak mówię. Krosno, Krosna, Rafał, Gaweł, nie wiem, jak ty tam masz ten, ale dajesz jakieś głupie przykłady. Jeżeli masz jakiś problem, to dawaj na debatę. Teraz MKTV. Twoje wywody wobec Konfederacji, które nie są słuszne i nigdy nie były. Twoje wywody, te, które masz, to znowu są te ataki. Wiem, że byłeś w szpitalu, pamiętniczek i Rowicka, więc twój kolejny etap jest jasny. Być największym szurem na tej wszechświecie. Chociaż faktycznie jesteś mądrzejszy, MKTV Ultra, MKTV, ale ja mówię tak szczerze, jesteś zwykłym szurem i szur ja mnie nie obchodzi, tak jak ten Rafał Krosno. Rafał Krosna, Krosno, idź do Krosna. Jeżeli naprawdę masz, Rafałku, jakiś problem, to idź do swojego domu i tam się zamknij. Jedź do Izraela, bo jednak lubisz izraelską telewizję narodową. A jeżeli masz jakiś problem, masz to wszystko, to po prostu cię wzywam na debatę. I Rafałku, drogi pederasto, Który jesteś zwykłym szurem. Szuria cię nie omija, więc MKTV, masz coś do Konfederacji, to sobie po prostu wsadź coś do spodni i się zamknij. MKTV, MKTV Ultra. Jesteś zwykłym zeciazem. A tak na serio, jeżeli mogę coś ci powiedzieć, czy to nie twój dziadek robił projekt MK Ultra? Bo ty teraz jesteś MK Ultra TV i twoje wywody mnie nie obchodzą. A do ciebie ja, Rafał Krosno, na ostro. I żeby było ostatnie słowo na ciebie. Jesteś zwykłym gejem, homoseksualistą. I mnie to nie obchodzi, co ty osiągnąłeś. Nic nie osiągnąłeś. Jesteś zwykłym gejem. I dla ciebie życie to jest marnością. Bo to, że robisz to z paroma gejami i z drzewem, to i skompromitowanymi ludźmi masz kontakt i się tym jeszcze chwalisz, to już jest taka kompromitacja, że po prostu ja ci tylko jedno powiem. Jesteś zwyczajnym bydlem. I tylko jedno, tak żeby było pewne. Ej, Rafał Krosno, co się tak podniecasz? Lubisz gejów? A tak jeszcze na koniec może do Sendeckiego. Mnie to interesuje wygląd mojej narzeczonej. Cię nie interesuje. I to bardzo dobrze. A wiesz dlaczego? Bo ciebie interesuje wygląd chłopców, a mnie mojej narzeczonej. Więc, drogi Sendecki, powiem tak szczerze, nie bądź taki hasla hasla na frajerbooku. I sobie możesz jedynie co donosić, to na swoją esbecką ekipę, którą się nazywa Telewizja Narodu Izraelskiego Narodowa. Oczywiście to telewizja pana Eugeniusza Sendeckiego, który nic w życiu nie osiągnął i upadł.